Witam, z tej strony Kazioslaw, to jest kolejny odcinek z Costume Questa. Idziemy sobie e, w miejscu, gdzie byliśmy, mieliśmy do przejścia. Tak, jest grudzień, e, nagrywam Costume Questa. E, nasz grudzień, no tak naprawdę to jest już, tak, już jest grudzień, bo nagrywam to pierw po północy trzydziestego, zacząłem trzydziestego, miałem zacząć trzydziestego, zacząłem po trzydziestego, ale po północy, czyli, czyli tak, tak naprawdę pierwszego grudnia nagrywanie. Daną się, jesteśmy wolni. Cicho, nie, za, nie zapeszaj. Wybacz, musimy świętować drobne rzeczy. Nawet takie. Już wam je pokażę, już ja wam pokażę drobne rzeczy, dajcie mi chwilkę. Znowu ten. Mamy tam podejść? Nie, zostańcie tam i czekajcie na swoją kolej. Na swoją. Oj, no, o, no proszę, no i proszę. Zakładę. Myślałem, że chodzi o swoją kolej. Czyżby końcówka? O, ale zmieniliśmy się w robota. Z czego się bardzo cieszę. Z czego się bardzo cieszę, to jest Maxwell, ten, ten z którym walczyliśmy oczywiście w e, centrum handlowym. Tak. Yy, cóż, tak myślę nad tym yy, SimCity. Tak, co do SimCity to yy, jednak będę robił je samotnie, ponieważ ta osoba, która miała zrobić region, jednak go nie zrobiła. Nie, nie była w stanie, miała, nie ma czasu po prostu zrobić regionu. No i, yy, no i po prostu będę nagrał to samotnie. No ale cóż, samotnie zawsze można nagrać, zawsze można yy, otworzyć sobie taki, taki, yy, taki region. Yy, taki region można otworzyć i nikt nam nic złego nie powie, a poza tym możemy sami sobie zagrać na regionie i kogoś powiedzmy sobie wpuścić do regionu. Yy. Dobra, ale cuksy, zbieram cuksy. Chociaż tak naprawdę to mi będą niepotrzebne już. Ale... O, dobra.
O, jest Drosilla. Cukierek albo psikus. Ale ekstra, jakie fajne kostiumy. Sprawdzę tylko, czy mam dla was jakieś słodycze, dzieciaki. Ty dostaniesz takie... O, ty dostaniesz takiego dużego. Powiem tym, że on chyba nie chce iść z wami. Tak naprawdę to... Tak naprawdę to ten cukierek już nigdy nie, nie chce was widzieć. Drosilla zabierze mnie gdzieś, gdzie ludzie mnie docenią. To było chamskie z mojej strony. Wcześniej też się zdarzyło, ale zrobiliśmy niezłą hamówę, ale musimy trzymać się razem. Nie martwcie się, wszyscy z nami pójdziecie. Idziemy w ten magiczny portal do świata, w którym będę traktowana jak królowa. Ciekawe, czy po drugiej stronie wszyscy pójdziemy w rodzinie królewskiej. Idziemy rządzić przez tysiąc lat, ale poprowadź okaże się, że minęło tylko dziesięć minut. Że co? Nie. Przyjrzymy się ta, cię do cukierka, wrócimy do torby, podarujemy szkieletorowi, aby mój dług został spłacony. On już z tobą zrobi... To, co on już z tobą zrobi, to mnie nie obchodzi. Nigdzie z tobą nie pójdziemy, moja siostra też nie, nikt. Dobra, nieważne. Nie będziesz dotykać naszych, naszych przebrań. No cóż, oczywiście finałowa walka pewnie. Należycie finałowa walka z bossem. To tyle w kwestii psikusów. Wiedziałem. Ech, walczymy z Drosillą. Cztery na jednego? Trzy na jednego. Oj, będzie kiepsko. Musimy odwrócić jej uwagę. Ciekawe jestem, jak ja mam odwrócić jej uwagę. Że może nam się zorientować obiekt za, za pomocą kształtowania? Musimy rozproszyć jej uwagę. Oj, przepraszam was bardzo. Ała, było echo przez chwilę. Nie złapałem, że mam nie złapałem, że nie mam ściszonych głośników i nie słyszeliście podwójnie. Wszystko. No. Ponieważ... Aj, wcześniej miał być, a nie. Co? Oj, oszołomiona jest pani medyk.
Oj, kurczę. Kiepsko mi idzie. Wina. Miejmy nadzieję, że pani medyk będzie, będzie mogła się uleczyć. I nas wszystkich w sumie uleczyć. Nieszczęsny. Nie martw się, wyciągniemy cię stamtąd. Ciekawe jestem, jak mamy ją pokonać. Mam nadzieję, że teraz zrobi to samo co wcześniej. A jednak nie. Potroiła się, cholera jasna. Środkowa. Tak strzelałem z tą środkową, miejmy nadzieję, że pomoże nam. Jakaś inteligencja moja. Albo moje strzelanie po prostu. Co? Na szczęście nie celują oby wszystkie w medyka. Przepraszam bardzo, was bardzo na chwilę. Przepraszam was bardzo, myślałem, że leci mi woda. Znaczy, że po prostu w piecu mi yy, było za dużo stopni. Okazuje się, że tutaj takie trzęsienie ziemi jest na tych sławkach i ja to tak słyszę, jakby to było na moim, na rurach, które mam w pokoju. Tak, dziwne uczucie. Gdy słyszycie coś, co wam się wydaje... Oj. To wam się wydaje, że jest to u was w pokoju.
U. Spacja. Q. Dziękuję pani medyk. Teraz pani, pani medyk oczywiście ma leczenie, z tego co pamiętam. Bo jeżeli ten ma, tak, mamy teraz leczenie, więc uleczymy się też trochę. Czyżby pokon-, czyżbyśmy ją pokonali w końcu? Wygraliśmy. Może. Może się udało. Poziom dziesiąty. Dopiero chwilę, do, dopiero co chciałeś opuścić ten padł łez. Dlaczego świat wciąż nie daje ci spokoju? Czyżbyś była zbyt piękna? Rany. Nikt mnie nie rozumie. Pociąga nosem. Gdzie jest moja siostra? Nie przeszkadzaj mi teraz, chyba że chcesz dowiedzieć się, jak wygląda prawdziwy umot. Nie to pasuje, jesteśmy gotowi do walki. Jednak jest zgoda, jednak, że istnieje możliwość, abyśmy przygotowali się lepiej. Yy, Okej, tylko jak ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Powiedzcie mi szczerze. Tak, Q. Ważne znaczki bitewne, co to za znaczek? Yy, pani medyk. To jest... Q. Dobra, ale podjedźmy, zobaczymy może. Co za żenada. Że co? Nie udało, bo nie udało nam się spełnić marzeń i planów? Nie, bo muszę wezwać wsparcie. Wiem, wzywam żarłocznego, nienasyconego, biobladego szkieletora. Wow! Za gruby jest, żeby stąd wyjść. Czy pora, czyżby pora na słodycze? Szefie, przykro mi, ale te dzieciaki zabrały twoje słodycze. Że co? Eee...
I przekazano wiadomość. Co? Ten, ko to ten komunikator od Doriana. Dorian, to ja, Drosilla. Nie musisz się o, o mnie martwić. Trzymam z tymi durnymi potworami tylko po to, żeby mnie zabrały do Ohydii. Tak jak już tam będę, z łatwością użyję swoich, swoich mocy lub coś. I to nie do pomyślenia. Platfus? Już ja z ciebie zrobię platfusa. Już nigdy się nie, nie postawisz w topy w Ohydii. Nigdy. I tak nie można, umówiliśmy się. Zejdź mi z oczu, umowa jest nieważna. Już prawie nie mam siły, żeby zeżreć te dzieciaki. Prawie. No to się baw, no to baw się dobrze, ośle. W porządku. Dzięki temu tylko sobie zaostrzę sobie apetyt. Nie bójcie się, dzieciaki. W swoim żołądku jest całkiem spoko. W moim żołądku jest całkiem spoko. Fajnie tam pachnie, dopiero co zjadłem. Coś tam, coś tam, coś tam. Ciekaw jestem, czy te odzyskiwanie życia co turę działa. Czy po prostu źle nie założyłem tego tak naprawdę. A już to nie wiesz, nie chcę. Czyli nie założyłem tego. Dobra. Fail. Mój fail. Tak, nie ma tak popełniać faile. Co tam popełniać faile tak naprawdę. Yy, tak, jeszcze miałem w planach w sumie nagrać tego, znaczy nagrać, jeszcze miałem w planach ogólnie na serię Wolfensteina. Tylko tak naprawdę musiałbym się yy, dowiedzieć czegoś o nim trochę więcej. Co zostało jeszcze w tym cukierku? O nie.
Oj. Yy, ponieważ tak naprawdę musiałem sobie dograć jeszcze trochę tego, znaczy dograć, do-, dowiedzieć się trochę na temat tego Wolfensteina, ale moich, yy, i tam nauczyć się, dowiedzieć się jeszcze na temat tej walki, tam ostatniej walki, która robił. Oj, nie będę wam spoilerował, to... Dobra, nieważne, muszę się po prostu dowiedzieć te, trochę na temat tego Wolfensteina i tyle. No i cóż, e, wtedy może mogę zrobić jakąś serię z tego Wolfensteina. Mówię tutaj oczywiście o Wolfensteinie z dwa tysiące dziewiątego roku. To jest tak jakby tamten to był chyba remaster, czy... Znaczy nie remaster, wróć, co ja mówię remaster. To jest chyba po prostu Wolfenstein, który zrobiono bez pod, bez pod, podtekstu. Bez e, podnazwy. Podtytułu, przepraszam. Lekarz zginie. Nie, nie czuję się najlepiej. To na drobnego kopa. Niam, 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 niam. A tatuś lubi takie słodkości. O, jeszcze chwilę być. O nie! E. Czy zostało sobie tylko za tym cukierkiem? No nie, przegrałem to. Eee... Tatuś lubi takie słodkości. Dobra, to spróbujemy. Zobaczymy tak. Nie, dobra, jedziemy na dół. Wróciliśmy w sumie tak naprawdę w to samo miejsce, ale jedziemy na dół. Yy... Jedziemy na dół, zbieramy cukierki po drodze. Oczywiście. Yy... Teraz jeszcze informacje tutaj, e, misje. Misje, projekty przebrań. Projekty przebrań. Tutaj nam brakuje jednego projektu przebrań i tutaj nam brakuje... Yy... Oczywiście brakuje nam wampira, którego nie mogę znaleźć coś.
Może tutaj znajdę cokolwiek. No jeżdżasz. Tam coś jest, tu coś jest, ale nie wiem, czy to jest... Nie wiem, czy znajdę to przebranie. A, przepraszam. Przecież ja tu jest tak naprawdę przejście nie ma. To co jest? A to jest przejście, dobra. Mm, tu mm, znaczki bitewne. Tutaj zapiszmy ten znaczek bitewny dla niej. Mam nadzieję, że to jest taki znaczek bitewny, nie że na jedną osobę przypada. Nabraliście mnie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać przy okazji. No i pójdziemy jeszcze do tej Sandy, czy jak ona tam się zwała. No i na tego szkieletora, e, powiem wam szczerze, wezmę inne karty, nie wezmę tych obszarówek standardowych, tylko wezmę karty nieobszarowe i wycinki. Źle zapisałem. Eee, dobra, jedziemy do tej Sandy i weźmiemy, kupimy. Dobra, mogliśmy powiedzieć. Na szczęście. Myślałem, że nie możemy i tak. Było głupio. Tak, ale uciekłem. Hmm, tutaj. Dobra, Sandy, co to można lepszego? Zależy ile, ma, ile macie słodyczy. Oj, mm, jeszcze muszę zgarnąć trzysta słodyczy. Będzie to ciężkie. Mhm.
Dobra. Rozmawiałem z nim, dostałem, otrzymaliśmy. O, Poli chce krakersa. Okay. Będziemy tak robić, teraz atakować tych wszystkich stworów. Ponieważ... Yy, ponieważ tak naprawdę to tam jest tylko walka. Poza tym dostajemy cuksy za to. My potrzebujemy jeszcze dwustu cuksów. Yy, tu. Dobra, jeszcze złowimy te jabłka raz. Może się coś uda zdobyć. Poza. Aj. No, ble. Mhm. Mm, tak się skupiam na tych jabłkach, że nic nie gadam, ale jabłka, jabłka są trudnym, trudną minigierką. A szczególnie, że ja, jak ja wyłowię trzy, dwa. Ech. Dobra, próbujemy jeszcze raz i jak się nie uda tym razem, to idziemy dalej. Ech, znajomy zaraz y, ciągle testuje chyba nowe gry i przepraszam bardzo, teraz jestem na no, to, to zaspamowany tymi informacjami, że mogę grać na jego bibliotece. Oczywiście, jak wiecie, znaczy jak wiecie, pewnie nie wiecie, ale no część z was pewnie wie, bo że mam bibliotekę znajomego teraz w użyciu. Znaczy, że dostałem bibliotekę od znajomego, znaczy udostępnił mi znajomy bibliotekę swoją. Dzięki temu mogę grać w gry, w które nie mogłem wcześniej. Typu... Mm, dobra. Dobra, ym, dostaliśmy tu nic. pięćset jeden suksów. pięćset trzy, pięćset pięć, pięćset siedem.
Szukam naprawdę tego. O, dla stroju, dla stroju wampira tej części. Ale raczej nie znajdę. Oczywiście jak nie znajdziemy, tak po jeszcze chwilę, ale jak nie znajdziemy sobie... Wow, no wyjeżdżaj żeż. Dobra. Jak nie znajdziemy sobie y, tego, to pojedziemy dalej. Gdzie to jest? Tu jest, czy jest jakiś przejazd w górę? O, jest. A, cuksy. sto suksów. Akurat tyle, ile nam potrzebne było. Dziękuję bardzo. E, taka informacja. E, tak, jeżeli zdobędę Costume Questa dwójkę, to też go nagram. Oczywiście pod warunkiem, że sobie go kupię, bądź będzie w C D Action, czyli kupię C D Action. No to jest, to jest warunek, ponieważ i tak muszę jeszcze oczywiście poczekać i pod warunkiem, że wyjdzie spolszczenie, bo prawdopodobnie z tego co wiem, znaczy z tego co piszę na, na stronie, z, od twórców, na, po prostu na Facebooku twórców spolszczenia, e, o promocji na Costume Questa, właśnie tak mi się wydaje, że Costume Quest dwa też jest w wersji angielskiej tylko, tylko nie ma spolszczenia. No i dlatego po prostu sobie kupię, znaczy kupię, jeżeli kupię to, znaczy jeżeli będę nagrywał, to oczywiście na spolszczeniu. Tak. Dobra, dostaliśmy achievementa. Yy, tutaj, tutaj, to tutaj, a to tutaj. Tylko nie rozumiem, znaczy nie wiem, na czym to będzie polegać. Czy my będziemy po jednej turze yy, co jedną turę, znaczy co jedną turę, co każdą turę od... Poko jeżeli pokona, poko zostaniemy pokonani, to po, tu, po jednej turze od, odrodzimy się, czy jak? Hmm. Dobra, teraz w górę, gdzie? A nie, to, to było tam na dół. Dojdziemy tylko do Drosilli i zapiszę, znaczy zapiszę, skończę w tym miejscu odcinek. Yy, znaczy w miejscu, jak dojedziemy do tej Drosilli, a zaczniemy ostatni odcinek, no prawdopodobnie ostatni, ponieważ już tak mi się wydaje, że nic nie będzie po, po walce z tym szkieletorem. Walkę ze szkieletem po prostu pokażę wam w kolejnym odcinku. Pod, po, podwójną, po, po, ponowną walkę ze szkieletorem. Mhm. Więc tak naprawdę to już mogę się żegnać, więc w tym miejscu będę kończył ten odcinek, jak wiecie. Mm, mam nadzieję, że się wam podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o yy, skomentowaniu, no i poleceniu tego filmu swoim znajomym. A jeżeli nie, to po prostu mówcie mi zawsze w komentarzach. No jeżeli się wam nie podobał odcinek, to mówcie mi właśnie w komentarzach, co wam się nie podobało, albo po prostu, że mało, za, za mało gadam i narzucajcie, da, dawajcie mi jakieś tematy ciekawe. Ponieważ ja nie mam aktualnie aż tak, nie mam aż takiej otwartości, jeżeli chodzi o rozmawianie. No jakoś tak po prostu tak, tak już jestem, więc do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, cześć, pa.